Bardzo ciekawy zwyczaj, który jakoś nie chce odejść do lamusa. Taki zwyczaj dotyczący kupna żony, a może płacenia za żonę w niektórych plemionach afrykańskich, między innymi też ten zwyczaj jest w RPA, który się nazywa lobola. I dzisiejszy odcinek akurat sobie z Linką spędzimy przed ekranem, żeby omówić, żeby każdy mógł zobaczyć mniej więcej, na czym lobola polega, prawda? To jest akurat przykład dziewczyny z RPA i jakiegoś mężczyzny z Nigerii, jak zawierają ślub, prawda? Lobole, czyli tą kwestię płacenia, dogadywania się.
Ale to jest bardzo przed. To na przykład on pisał list do ojciec, po pierwsze.
No.
I teraz oni ma spotkanie, tak?
Mhm.
I ten spotkanie, jak ty widziałeś tutaj, tak, oni, tak, ale to pan młoda nie będzie tam na ten spotkanie, tylko jego rodzinę, to całą rodzinę, na przykład wujek i ciocia, dokładnie.
No to z pieniędzmi jest. To zaraz będzie to spotkanie. Mhm. No, tutaj wujek jeden, tutaj wujek jeden, tu pewnie ktoś tam inny, a tu z tej drugiej strony też załóżmy, ta osoba też nie jest ojcem, prawda? Panny młodej.
Nie, to oni nie są tam. I oni powinni być tam przed bardzo, bardzo wcześnie rano, tak?
Przed wschodem słońca.
Dokładnie. I teraz oni chciał, że on po prostu potwierdzić, do kogo oni są tutaj i dlaczego.
Mhm. Mhm. Mhm.
I to jest bardzo ważne, że oni wie, które kobiety, bo czasami to jest dużo.
Mhm. No jak ma siostry, prawda?
<laughs> No dokładnie. I po prostu powodu, dlaczego to oni są, oczywiście, że oni wie i oni muszą spłacić na to, tak?
Mhm. No, płacić i za wszystko płacić praktycznie.
Dokładnie. I to tutaj jest, widzisz, to tutaj tylko mężczyzna będzie.
Mhm.
Czasami to jest też kobieta, ale to jest na ten spotkanie tylko mężczyzna będzie.
Mhm. Mhm.
Na ten spotkanie różne rzeczy będzie na temat, na przykład, że pierwsze, jaki rodziny one są, jak ona wychodzić, jaki edukację na przykład ona ma, no.
Mhm. Mhm. Mhm.
No niestety, jeżeli to ona już dałeś jeden dziecko, czy nie. I to jest bardzo ważne.
Mhm. Mhm.
To nie jest tak, że tutaj oni będzie dziewice, to jest super, bo teraz jest tylko mężczyźnie.
Mhm. Mhm. Dyskutują. Flaszka jest.
No już jest i tak.
Dyskutują. Negotiations in progress.
I <laughs> I no to czasami ludzi tam trochę później będzie, tak?
<laughs>
No to oni też muszą spłacić i wiesz, to oni było.
Mhm.
Tylko że to różne rzeczy jest no, na dyskusję, tak?
Mhm.
Jaki oni nawet będzie, jak oni widzą ten relację będzie.
Mhm.
Tutaj jest dużo różnicy, na przykład ona jest na inne i on jest inny, tak?
Mhm. No bo jak on jest z Nigerii, to prawdopodobnie, no nie wiadomo, w Nigerii większość stanowią załóżmy chrześcijanie, no ale też jest spora część muzułmanów. On ma ubiór muzułmański.
A tutaj, okej, to oni już ma zagodę, albo oni wie, jak ile oni będzie płacić na to.
Mhm.
I tutaj też jest bardzo ważne, że oni będzie zrobić slaughter the cow, slaughter something, right?
Mhm. Mhm.
No. I oni będzie zrobić takie imprezę później.
Mhm. No chyba ta impreza już się zaczyna.
No tak, ale tutaj też oni mówi, jak oni będzie naprawdę, jak to jest mąż, pan moda, przepraszam, nie mąż jeszcze.
Powoli. Mhm. Mhm. Mhm.
I po prostu jak oni mówi, to jest ważne, wiesz, na ich rodzinę i teraz oni mają razem, coś tu jest, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
No. I później to będzie tak.
Wujek to jak biznesmen tam.
<laughs> I tutaj kobieta zawsze gotuje różne rzeczy, oczywiście. I ten bardzo ważny jest pana moda, też ma bardzo specyficzny strój.
Mhm. Mhm.
Widzisz tutaj, jak ona ma strój.
No. Ale też ciekawe, bo ona ma z tymi turbanami, te dziewczyny to mają te właśnie na włosach, prawda? A ona jest tak jakby w jakimś tam turbanie, nie?
Mhm. Mhm. A to jest bardzo specyficzny strój na jej no, Xhosa culture, tak?
Mhm.
No.
No to jest kosa.
To jest ona, tak, to jest moje teren, tak.
Czyli to jest twój teren.
I oczywiście wszyscy, tam jest całe rodziny, na przykład naprawdę całe rodziny.
Mhm. Mhm.
I oni będzie zrobić naprawdę imprezę.
No te imprezy trwają nawet i coś koło tygodnia przecież, jak oni tam się spotykają.
Czasami tak, czasami tak, czasami tak. To może być naprawdę dużo jedzenia, <laughs> ale to oni są bardzo cieszy, że wszystko jest ok, tak?
Mhm. Mhm, mhm.
Tam różne, różne rzeczy jest.
The ladies were given money for sweets.
Pieniądze są oczywiście. Mhm.
O.
Mhm. To jest bardzo miło, że on mówi po Xhosa, nie? Teraz.
Tak?
Tak, on mówił Molweni to jest witamy, tak?
Mhm. Mhm.
No.
No i zobaczymy.
Kto jest tutaj i no.
I tak dalej.
Mhm.
No, tak naprawdę mówię, jest to zapomniany troszeczkę zwyczaj, ale zwyczaj, który na pewno nie chce przejść do lamusa, polegający na tym, że jest on i na terenie Angoli, tylko inaczej on się nazywa, i na terenie RPA, i prawdopodobnie w wielu innych ludach Afryki coś takiego istnieje. Też ciekawą rzeczą jest to, że załóżmy te rodziny, one wcale nie czują, jakby za określoną kwotę sprzedawały przykładowo córkę, tylko to jest przyjmowane jako, że pan młody daje dowód wdzięczności rodzicom, że taką córkę jemu zatrzymali albo zachowali. A powiedz mi tylko tak bardzo prosto, znaczy jak to wygląda w przypadku? Ja rozumiem, że jeżeli istnieje ta lobola przed ślubem, jest to płacenie za żonę, to tych rozwodów jest załóżmy mniej.
Rozwodu jest mniej, bo tutaj jest cała rodzina. Jeżeli to był rozwód, to cała rodzina musi być tam, tak?
Na rozwodzie?
Dokładnie to dlatego to jest cała rodzina. Dlaczego cała rodzina? Bo cała rodzina będzie tam, kiedy to jest problemy, kiedy są dzieci i tak dalej.
Mhm. Mhm.
To nie jest tak, że to oni są sami, tak?
Mhm. Mhm.
To nie.
Czyli to nie jest tak jak w Polsce, że oni przychodzą tylko balować, a jak będzie rozwód, to niech każdy się martwi.
Nie, oni nie.
Tylko oni są na zasadzie pomocy, prawda?
Razem jest rodzina, razem jest wszystko. Na przykład RPA to jest dużo, dużo ten, oni tutaj oni tam modli się razem. Oni są jeden, naprawdę różne, ale to oni chcą rodziny będzie razem i koniec.
Mhm. Mhm.
To nie ma baty, że to będzie ten <laughs> rozwód.
Mhm.
Rozwód jest bardzo rzadko i musi być bardzo dużo dowody na to.
Mhm.
Bo cała rodzina będzie mówić, hej, no to o co chodzi tutaj, co się stało?
Mhm. Mhm.
I no. I codziennie to powinno być, rodzina jest z ten para.
Dobra, a inne pytanie po prostu. Załóżmy, jeżeli nawet by doszło do rozwodu, to załóżmy w tym przypadku, czy rodzina panny młodej musi oddać te pieniądze za nią, czy nie?
Artur, ja nie jestem w stanie mówić tak czy nie.
Aha, no. Aha.
Niestety nie wiem, ale myślę, że nie.
Bo już se kupił.
Ale dokładnie.
Bo już se kupił, już zapłacił.
<laughs>
A oni wydali.
Nie jestem w stanie mówić tak czy nie. Ale też jest inaczej teraz, bo wcześniej to było krowy, tak?
No.
Tak?
No wcześniej płacono w krowach, teraz płaci się pieniędzmi.
A teraz dokładnie, dokładnie. To jest o, to różne, 20 tysięcy czasami, no randów, 50 tysięcy, należy jaki naprawdę.
A ile tak mniej więcej trzeba zapłacić? Randów? A ile 20, zależy jaka sztuka. <laughs>
Nie, no,
Zależy jaka sztuka.
Należy na rodzinę, tak?
Mhm.
Jeżeli to ona jest bardzo od bogatej rodziny, to ona będzie kosztuje więcej, tak?
Mhm.
Jeżeli to nie, to naprawdę <laughs> należy.
A rand to ile jest, żeby wiedzieć, jak tam ktoś by chciał pojechać i płacić lobole, żeby wiedział, ile to.
50 tysięcy randów, może to jest 20 tysięcy, tak.
No. Złoty?
To jest pół na pół, nie?
20 tysięcy złotych. No, mniej więcej, coś koło 20 tysięcy złotych.
Mhm, mniej więcej. To nie jest tak.
Także jakby ktoś się próbował wybierać, a byłby singlem, no to zawsze niech sobie zbiera na lobole. <laughs> Zawsze coś z tego ogólnie wyjdzie.
Ale to jest bardzo ważne. To jest tylko i wyłącznie, jeżeli jesteś Xhosa, Zulu, Tswana, to nie...
No właśnie, jeszcze to jest ciekawa sprawa, to znaczy rozumiem, że to są zasady, ta wujek dalej biznesmen siedzi z komórą, ale chodzi mi o taką rzecz, że to rozumiem, że to tylko jest wśród tych, że oni są Kosa albo Zulu, albo innym, a jeżeli biały będzie chciał się brać, załóżmy, żenić z Zuluską, to też takie coś będzie?
To... Tak, on musi płacić na to.
Mhm.
Tak, tak.
Przy czym u Zulusów chyba, nie wiem, czy to u Zulusów jest, ale chyba wydaje mi się, że u Zulusów to jest tak, że żeby w ogóle dziewczyna wyszła za mąż, to ona przed ślubem musi urodzić dziecko, żeby udowodnić, że jest płodna, tak?
Tak, i ona może, tak, jest płodna, ale to widzisz tutaj kobieta nie jest bardzo chuda.
Mhm.
Okej, oprócz ten kobieta to ona jest trochę chuda.
Mhm.
A proszę zobaczyć, że to jest inna przesada, tak?
Mhm.
Że kobieta powinna być trochę, kobieta jest bardzo atrakcyjna, jeżeli ona ma trochę dokładnie.
Tłuszczu. Tłuszczu, bo znaczy, że umie gotować dobrze i dobrze będzie mu gotować.
I ona będzie pilnować i że ona będzie
Mhm. No między innymi, ale to akurat nie jest południowa Afryka, ale przykładowo jeden ze zwyczajów ślubnych, przykładowo w Mauretanii, która jest muzułmańska, no ale należy do Afryki, ale jest muzułmańska, tam przed ślubem bierze się tuczy dziewczyny, żeby były grubsze, bo im grubsza, tym tak naprawdę bardziej niby rzekomo atrakcyjniejsza dla nich, prawda?
no, provide.
Bo to znaczy, że będzie potrafiła dobrze gotować. To matki tuczą specjalnie córki, żeby one były jeszcze grubsze, no nie?
Mhm.
I potem wiesz, no co komu się tam podoba, tak to nazwijmy.
Mhm. Ale to jest bardzo ważne, że kobieta, bo kobieta jest, będzie dla dzieci, kobieta będzie na mąż, tak?
Mhm.
I
Mhm.
no to kobieta też musi witać drugiej strony rodziny, tak?
Mhm.
Mhm.
Filmik już się kończy, ale cieszę się, że go omówiliśmy. W tej chwili wiadomo, na czym tak naprawdę polega lobola.